Czy spojrzałeś kiedyś na swoje nogi po pięćdziesiątce i po cichu zastanawiałeś się, gdzie podziała się cała moja siła? Może zauważyłeś, że twoje uda wyglądają na mniejsze, kolana bolą częściej, a równowaga zaczyna szwankować. A co jest najbardziej frustrujące? Większość tak zwanych rozwiązań polecanych przez ludzi po prostu nie działa. Spacerowanie? Jasne, jest fantastyczne dla serca i ogólnego zdrowia, ale nie odbudowuje utraconych mięśni. Ciężkie przysiady czy wykroki mogą być brutalne dla starzejących się stawów, pozostawiając cię obolałym, sfrustrowanym, a czasem nawet kontuzjowanym, a nie silniejszym. Znam tę walkę osobiście. W wieku pięćdziesięciu sześciu lat wierzyłem, że moje codzienne spacery wystarczą, aby pozostać silnym i aktywnym. Ale prawda uderzyła mnie mocno. Zauważyłem, że mam trudności z wstawaniem z niskich krzeseł. Wchodzenie po schodach sprawiało, że brakowało mi tchu i czułem się niepewnie. Moje nogi były słabe, niestabilne. Jakby sama podstawa mojego ciała rozpadała się pode mną. A co najgorsze, ta podstępna słabość nie tylko wpływała na moje ciało, sprawiała, że czułem się starszy. Ukradła mi pewność siebie i niezależność, ale mam dobrą wiadomość. Odzyskanie siły jest możliwe. Nie potrzebujesz karnetu na siłownię. Nie potrzebujesz ciężkich obciążników. To, czego naprawdę potrzebujesz, to zrozumienie, jak twoje ciało zmienia się po pięćdziesiątce i odpowiednich ćwiczeń, by walczyć o powrót do formy. Dokładnie to pokażę ci dzisiaj. Przeprowadzę cię przez trzy proste, ale potężne ćwiczenia, których użyłem, aby odbudować moją siłę, mięśnie i pewność siebie po pięćdziesiątce. A najlepsze jest to, że wszystkie możesz wykonywać w domu, bez sprzętu, bez skomplikowanych rutyn, tylko skuteczne ćwiczenia zaprojektowane tak, aby celować w obszary, w których mężczyźni po pięćdziesiątce tracą siłę najszybciej. Uda, pośladki, łydki i mięśnie stabilizujące. Zanim jednak zagłębimy się w ćwiczenia, poświęćmy chwilę, aby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje i dlaczego twoje nogi zaczynają czuć się słabsze z wiekiem. Ćwiczenie jeden. Siad przy ścianie. Budowniczy fundamentów. Siad przy ścianie na pierwszy rzut oka może wydawać się prosty, wręcz zbyt łatwy, by przyniósł prawdziwą różnicę. Ale nie daj się zwieść. To jedno z najpotężniejszych i najbardziej przyjaznych dla stawów ćwiczeń, jakie możesz wykonać, aby odbudować siłę dolnej części ciała po pięćdziesiątce, zwłaszcza w mięśniach czworogłowych uda i pośladkowych.
Tworzy on solidną, niewzruszoną podstawę, która bezpośrednio przekłada się na codzienne życie. Instrukcje krok po kroku. jeden. Stań plecami płasko przylegając do stabilnej ściany. dwa. Ustaw stopy około sześćdziesiąt centymetrów od ściany, rozstawiając je na szerokość barków. trzy. Powoli zsuwaj się plecami w dół po ścianie, jednocześnie uginając kolana, obniżając się, aż uda będą równoległe do podłogi, a kolana utworzą kąt około dziewięćdziesięciu stopni, tak jakbyś siedział na niewidzialnym krześle. cztery. Utrzymuj mięśnie brzucha napięte, klatkę piersiową wyprostowaną, a plecy mocno przylegające do ściany. pięć. Utrzymaj tę pozycję, bez poruszania się, oddychając równomiernie. Jeśli dopiero zaczynasz, spróbuj utrzymać pozycję przez piętnaście do trzydziestu sekund. W miarę jak twoja siła będzie rosła, dąż do sześćdziesięciu sekund lub dłużej. Kluczem jest konsekwencja i stopniowe zwiększanie wyzwania. Dlaczego to działa? Siad przy ścianie to ćwiczenie izometryczne, co oznacza, że twoje mięśnie ciężko pracują bez ruchu. To sprawia, że jest bardzo skuteczne, a jednocześnie łagodne dla starzejących się stawów. Bezpośrednio wzmacnia mięśnie czworogłowe uda, pośladkowe i biodra, jednocześnie trenując wytrzymałość mięśniową. A ta wytrzymałość opłaca się za każdym razem, gdy wstajesz z krzesła, wchodzisz po schodach lub chodzisz ze stabilnością i pewnością siebie. Kiedy po raz pierwszy spróbowałem tego ćwiczenia, moje nogi trzęsły się niekontrolowanie już po dwudziestu sekundach. Czułem się upokorzony. Ale po zaledwie trzech tygodniach regularnej praktyki mogłem wygodnie utrzymać pozycję przez ponad minutę. Różnica była niezaprzeczalna. Moje nogi czuły się stabilne, silne i gotowe, by znowu mnie wspierać. Siad przy ścianie uczy twoje ciało, jak pozostać stabilnym pod presją. Stanowi fundament dla każdego innego ruchu dolnej części ciała, który będziesz wykonywać. Dlatego jest to pierwsze ćwiczenie w tym programie. Ćwiczenie dwa. Wspięcia na palce w staniu. Zapomniana siła. Twoje łydki są często ignorowane, a jednak odgrywają kluczową rolę w stabilności, równowadze i mobilności. Pomyśl o nich jak o amortyzatorach i kotwicach. Po pięćdziesiątce mięśnie łydek szybko słabną, co wpływa na sposób chodzenia, wchodzenia po schodach, a nawet na to, jak stabilnie czujesz się na nogach. Silne łydki są niezbędne, jeśli chcesz pewnie się poruszać. Jak wykonywać wspięcia na palce? jeden. Stań prosto obok ściany, krzesła lub blatu, aby mieć lekkie oparcie.
dwa. Ustaw stopy na szerokość bioder, palce skierowane do przodu. trzy. Zaangażuj mięśnie brzucha i powoli unieś się na palce, unosząc pięty tak wysoko, jak to możliwe. cztery. Zatrzymaj się na górze na dwa sekundy, naprawdę czując skurcz w łydkach. pięć. Powoli opuść pięty z powrotem na dół i powtórz. Celuj w piętnaście dwadzieścia powtórzeń, trzy serie. W miarę jak będziesz się wzmacniać, dodawaj więcej powtórzeń lub trzymaj lekkie ciężary, aby zwiększyć wyzwanie. Dlaczego to działa? Silne łydki stabilizują kostki, poprawiają efektywność chodzenia, zmniejszają ryzyko upadków, a nawet pomagają w utrzymaniu prawidłowej postawy. Starzenie się często wiąże się ze słabszymi łydkami i sztywnymi kostkami, co zaburza równowagę i prowadzi do upadków. Wspięcia na palce bezpośrednio zwalczają ten spadek, przywracając siłę i mobilność w dolnych partiach nóg. Kiedy zobowiązałem się do codziennych wspięć na palce, wyniki mnie zaskoczyły. Mniej się potykałem, moje kostki czuły się silniejsze, a moje nogi wyglądały na bardziej wyrzeźbione, nawet w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Było to przypomnienie, że postęp może wynikać z najprostszych ruchów, jeśli ćwiczysz konsekwentnie. Wspięcia na palce w staniu mogą wydawać się mało znaczące, ale budują siłę, którą poczujesz za każdym razem, gdy zrobisz krok, wejdziesz po schodach lub staniesz prosto z pewnością siebie. Ćwiczenie trzy. Wejście na podwyższenie, step up, siła, którą poczujesz w prawdziwym życiu. Wejścia na podwyższenie, step ups, to jedno z najbardziej praktycznych i skutecznych ćwiczeń, jakie możesz wykonywać po pięćdziesiątce. Naśladują codzienne czynności, takie jak wchodzenie po schodach czy wchodzenie na krawężnik, co czyni je niezbędnymi do utrzymania niezależności i pewności siebie. Jeśli chcesz siły, która przekłada się na prawdziwe życie, to jest to ćwiczenie dla ciebie. Jak wykonywać wejścia na podwyższenie? jeden. Znajdź stabilny stopień, platformę lub schody o wysokości około piętnastu do trzydziestu centymetrów. dwa. Stań prosto, stopy na szerokość barków, przodem do stopnia. trzy. Postaw prawą stopę pewnie na stopniu, z całą stopą podpartą. cztery. Napnij piętę i unieś ciało do góry. pięć. Przysuń lewą stopę, aby spotkała się z prawą. sześć. Powoli zejdź z powrotem lewą stopą. siedem. Zmieniaj nogi co powtórzenie. Zacznij od ośmiu do dziesięciu powtórzeń na nogę. dwa, trzy serie. W miarę jak zyskujesz siłę, zwiększ liczbę powtórzeń lub użyj wyższego stopnia.
Dlaczego to działa? Wejścia na podwyższenie angażują prawie każdy główny mięsień dolnej części ciała. Mięśnie czworogłowe uda, pośladkowe, dwugłowe uda, łydki, a nawet mięśnie brzucha. Buduje to siłę, równowagę i koordynację, które bezpośrednio przekładają się na codzienne życie. Dłuższe spacery, wchodzenie po schodach czy noszenie zakupów bez wysiłku. Kiedy po raz pierwszy spróbowałem, moje nogi trzęsły się, a nawet kilka powtórzeń było trudnych. Ale dzięki stałej praktyce moja siła i równowaga szybko się poprawiły. Wkrótce wchodzenie po schodach stało się bezproblemowe, a ja poruszałem się z większą pewnością siebie. To ćwiczenie nie tylko trenuje mięśnie, trenuje niezależność. Udowadnia, że prawdziwa siła nie polega na ciężkich obciążeniach na siłowni, ale na swobodnym i potężnym poruszaniu się w codziennym życiu. Prawdziwym sekretem nie jest intensywność, jest nim konsekwencja. Nawet pięć minut dziennie z tymi ruchami może ukształtować twoje nogi po pięćdziesiątce. Najważniejsze jest codzienne pojawianie się i mądre trenowanie. Silniejsze nogi oznaczają wolność. Wyobraź sobie wchodzenie po schodach bez bólu, łatwe wstawanie z krzesła, chodzenie z równowagą i pewnością siebie oraz zmniejszenie ryzyka niebezpiecznych upadków. Mobilność to nie tylko lepsze poruszanie się, to niezależność. Sprawia, że czujesz się młodszy, sprawny i masz kontrolę. Podsumujmy trzy ćwiczenia na dolne partie ciała, aby odbudować siłę po pięćdziesiątce. jeden. Siad przy ścianie. Bezpiecznie buduje mięśnie czworogłowe uda i pośladkowe poprzez siłę izometryczną. dwa. Wspięcia na palce w staniu. Przywraca stabilność i równowagę w dolnych partiach nóg. trzy. Wejście na podwyższenie, step up. Wzmacnia funkcjonalną siłę przydatną w codziennych zadaniach. Te ćwiczenia przekształciły moje własne nogi i pewność siebie. I mogą zrobić to samo dla ciebie. Zacznij od małych kroków, skup się na technice i bądź konsekwentny. Już w cztery tygodnie poczujesz się silniejszy, stabilniejszy i sprawniejszy, niż sądziłeś, że to możliwe. Oto moje wyzwanie. Zacznij dzisiaj. Zaangażuj się w te ruchy. Udowodnij, że wiek nie musi oznaczać słabości. Jeśli ten film Ci pomógł, naciśnij lubię to. To naprawdę wspiera kanał. Subskrybuj, aby uzyskać więcej realistycznych, przyjaznych dla stawów wskazówek, fitness stworzonych dla mężczyzn po pięćdziesiątce. I podziel się w komentarzach, które ćwiczenie wypróbujesz jako pierwsze. Twoja historia może zainspirować innego mężczyznę do rozpoczęcia. Nigdy nie jest za późno, aby odbudować siłę, przywrócić pewność siebie i odzyskać kontrolę nad swoim ciałem. Dziękuję za oglądanie. Bądź silny i do zobaczenia w następnym filmie.